Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jinachi i witam was w drugim odcinku, kole, kolejnym odcinku na moim kanale. Jakim drugim? Że... Okej, nagrywam E T G. Nagrałem E T G przed chwilą i rzuca mi się teraz. Ale ten film będziecie widzieć później, więc... Mech. Witam was na w Overwatchu, na publicznym serwerze testowym, bo dzisiaj będziemy testować nową postać, której mówiłem, że będę przerabiał yy, w filmie E T G, czyli Echo. Echo, nie Echo. To nie, to nie LOL. Echo. Będzie mi się mylić z Echo, za, na pewno, naprawdę.
Synchronizacja osobowości.
I ogólnie grałem ją, trochę testowałem.
sto procent. Jak dobrze jest wrócić.
I naprawdę to jest taki... To jest... Zobaczcie, jak to bije! Czekaj, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No trzy. Zobaczcie. Pod lewym shiftem może latać.
Zwiększono mobilność.
I jak naciśnie spację, to lewituje. Pod prawym przyciskiem myszy to, to wybucha. Pod E ma laser.
Kończę wroga.
To jest taki lej.
Dwóch zabitych.
Widzicie, jak, jak to kurwa bije?
Potwierdzam likwidację.
Dobra, polećmy sobie tutaj, bo tutaj
Tryb lotu aktywny.
dodali. I to jest najważniejsza rzecz. O, przepraszam, szurnąłem mikrofon. E, najważniejsza rzecz. O, ona tak przeładuje. E, najważniejsza rzecz. Jej ult. To jest O P.
Obwody adaptacyjne aktywne.
Zobaczcie.
Smuga.
Zobaczcie, jak to kurwa szybko ładuje ulta.
Wzywał wsparcie lotnicze? Dwóch zabitych.
Zobaczcie.
Dwóch zabitych.
Widzicie, jak to kurna szybko ulta ładuje?
Duplikowanie osobowości zakończone.
Można użyć do czterech ultów.
Regulacja kąta natarcia.
Jeśli będzie się dało, więc poczekajcie, nabiję ulta.
Dwóch zabitych. Trzech. Ktoś wzywał wsparcie lotnicze? Zabitych. Dwóch zabitych. Trzech zabitych. Czterech zabitych. Dwóch zabitych. Trzech zabitych.
O, dobra, już, na, już nabiłem ulta.
Wolna jak ptak.
Więc zobaczmy.
Dobra, przeładowujmy sobie. E, nie ten chciałem przycisk, H chciałem.
Skupienie.
Więc i ostrzegam, e, nie może brać ulta po, od Echo, więc no, więc słabo. Hm, jak tam słabo. Pojebałem. Jest Genjiego. Genji. Miejmy się w Genjiego.
Obwody adaptacyjne aktywne.
Zobacz.
Genji.
Jeszcze on, ona zmienia. O.
Reaktywacja modułów osobowości.
I to jest naprawdę.
Zwiększono mobilność.
Ona jest tak dobrą postacią i i tak ją znerfią i tak, bo to jest zbyt overpower. Bo ostatnio znerfili Brigitte. Ona miała kiedyś sześćset tarczy, a teraz ma... Dobra, zobacz.
Rozpoczynam manewry lotnicze.
Zoba- zobaczcie. Zobaczcie, czekajcie, gdzie jest tu Brigitte wsparcie. I zobaczcie.
Udowodnię, co potrafię.
Ma dwieście. I kiedyś miało oś- sześćset. U Reinharda też, również u Reinharda. Kiedyś miało dwa tysiące, teraz ma... Teraz ma tysiąc, teraz tysiąc sześćset. U Orisy miała kiedyś osiemset, a teraz ma sześćset.
Wasze bezpieczeństwo jest dla mnie najważniejsze.
U Winstona.
Odkrycia rodzą się dzięki wyobraźni.
Mia, miało też osiemset, ale teraz ma siedemset, więc trochę mniej zmieniło. Ale jest dosyć ciekawe. Ym... O, Genji, o Jezu. Jak fajnie do ciebie wrócić. Ym, to jest naprawdę overpower postać i może ją przetestujmy. Yy, więc wypróbujmy ją prawie bez ograniczeń. No, zobaczymy albo chwila. O nie, tutaj mało osób, więc weźmy tak i deathmatch. Szybko wyszuka. I wszyscy praktycznie echo wezmą.
Podróżujesz do
W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Yy. Widzicie, jak to bije? Ja właśnie nie chciałem ech. Ja chciałem echo wziąć. Chwila, chciałem echo wziąć.
Synchronizacja osobowości.
Ja się będę ją uczyć grać.
Skupiam się na celu. Czasami potrzeba odrobiny cierpliwości. Startuję. Namierzyłam cel.
Oj, oj, oj. To, to jest ciężka postać ogólnie, ciężka postać. Więc...
Wyniosę z tego
O Jezu, co za lag. O, w końcu znalazł meczyk. Fajnie. Więc wszyscy będą echo. Przeczuwam tak. No, ładuj się. Czekam. Czekam. I wait, I wait. Halo. Czemu? Cze- czemu się nie ładujesz? O, kabuki akurat. Czemu się nie ładujesz? Halo. Aha. Fajnie. Dobra. Więc myślę, że nie pogram sobie nią teraz, bo dużo osób gra. Więc chyba... Dobra. To był krótki materiał przedstawieniem Echo jako postaci i, i czuję, że to będzie taki over kurwa power, że o Jezu. Boję się, co będzie, jak wyjdzie do gry. A i przy okazji, tak jak jesteśmy przy Overwatchu, to do, na rankedy dodali takie coś jak rotacje. Yy, blokady, znaczy, że postacie są zablokowane, jak w LoLu, jak się blokuje postacie, ale tutaj są ogólnie chyba edytowane co tydzień, czy coś. Jak grałem w rankedy, to był zablokowany Wieprzu Sigma. Yy, był chyba, o ile się nie mylę, ym, Boże, jak on się nazywał? Sombra chyba była. I, i, i Brigi, i, i Brigitte. No. I Brigitte albo Baptiste byli zablokowani. I chciałem sobie pograć Wieprzem, a tutaj zablokowany. No, no i pograłem sobie <laughs> tym, może jak on się nazywał, Winstonem. I no, no sobie grałem, ale dobra, mniejsza o to. Dobra, to był krótki filmik, dziękuję wam za, za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No, no ja nie wiem, czy wam się podobało, mo mogę znikać po prostu z tego YouTube'a. Na razie, cześć!